Siema, z tej strony Kamil, witajcie w moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, jest to drugi odcinek serii Zimowe Zmagania. No i dzisiaj, słuchajcie, przyjechałem sobie tutaj na tartak. Będę sobie odśnieżał ogólnie. Ogólnie tutaj do mnie właśnie dzwonili z tartaku, żebym nie odśnieżył i ja mówię, dobra, no. I tak w sumie nic nie, nic tam nie musiałem w bazie robić i to sobie im poodśnieżam. Poodśnieżam trochę ten tartak. Ogólnie na samym wstępie możecie zostawić lajka i suba. I suba z dzwoneczkiem, żeby was nic nie ominęło. Nic nie ominęło i no, dobra no. Dzisiaj John Deere'kę sobie przyjechałem, bo też mam tą piaskarkę. Ale mogę sobie, albo nie, na razie tutaj nie będę zapalał. Tu tak poodśnieżam. Poodśnieżam, dobra. Weźmę tutaj trochę, dobra, czekajcie, tu sobie wezmę. Ogólnie nie wiem, nie wiem, czy dzisiaj mi się cały ten tartak uda ogólnie odśnieżyć, ale tyle ile, tyle ile mi się uda, to tyle odśnieżę po prostu. Dobra, tutaj na początku wezmę sobie. Sobie ogólnie wczoraj nie było odcineczka, wiem, ale, yy, ale po prostu nie wiem jak wstawić, yy, ale dzisiaj już jest odcineczek. Dobra, bęk. No jak trochę tutaj, no maszyny te ogólnie są tutaj za cztery do sprzedawania drewna. Tutaj ogólnie tartak samemu zbudowałem tu na osinie. Na osinie. Dobra. No tam jakąś mają szopę starą, ciekawe co tam w niej mają. Ogólnie wiem, że gdzieś tutaj mają też tira do drewna, w którym będziemy sobie jechali, nie wiem czy chyba w następnym odcinku, ale ogólnie w następnym, chyba w następnym i się szykuje mega akcja, bo yy, pług śnieżny chyba zaczepię do tego tira, jak się będzie dało ogólnie. No i polecimy sobie po drewienko i drewienko podostarczamy ogólnie do domu jakby. Znaczy nie wiem, czy tutaj gdzieś najwyżej po prostu coś tam popróbuję, albo tylko na sprzedanie do tartaku. O, tu John Deere ciężko trochę, znaczy to się drzwi otworzyły, lepiej zamknąć. A czekajcie. Jak te drzwi się zamyka? O, dobra. Dobra, wszystko mam tu pozamykane, bo zimno. Dobra, jest. Dobra. To tak właśnie nie wiem, czy oni to będą wywozić, czy to mam wywozić, nie wiem, nie wiem.
Muszę sobie odwrócić. U mnie dzisiaj, jakby się uda, to będą ogólnie dwa odcineczki. Jeszcze chyba do rolnika, do odcinka, ale myślałem też o nowej serii. Znaczy nie takiej nowej serii, takiej, takiej no po prostu bardziej takiej luźne, takie luźne granie, let's play, że nagrywać, że wiadomo tam różne maszyny, na kolei, na każdym odcinku jakieś różne maszyny, randomowe akcje jakieś, jakieś właśnie, więc no, no nie wiem, zobaczę, może jeszcze bym to nagrał też i by też było dzisiaj. Dzisiaj nie wiem, ogólnie, dobra, tutaj odśnieżę tak. Tak i mam, ojej, tu mam taką swoją bazę jakby, jakby taki domek. Tutaj mi też kazali ogólnie wjazdy do garaży po odśnieżać. Odśnieżę to. A, tu mają tego tira, aha, tutaj go mają. Mają, znaczy ciężarówkę. Dobra, ogólnie ten John Deere fajny jest i nie wiem czego, nie wiem na serię na od rolnika do ciągnika właśnie, on ma fajne dźwięki, dźwięki, no nie wiem, nie wiem w sumie. Ogólnie do końca, ogólnie na od rolnika do ciągnika pomyślałem coś takiego, żeby zrobić ogólnie, że jakiś ciągnik zostałem do zakończenia tej serii i chyba to będzie John Deere albo sześćdziesiątka, ale bardziej to będzie John Deere. John Deere chyba, ponieważ no John Deere z którym i ten i będzie też długo właśnie. Właśnie, a kiedyś na przykład do jakichś tam nawozów czy coś takiego, czy na, na przykład do ładowania do siewki, czy też ładowania obornika, coś takiego. W przyszłości to sobie kupię ładowarkę też, też więc no John Deere pójdzie tak bardziej, no jakby będzie nieużyt, nie, nie, nieużywany. Dobra, tu jeszcze te wjazdy poślę. No te hale mają tu fajne, duże. Nie wiem, co w tych halach mają. Tutaj nic nie mają, tutaj nic nie widać. To w miarę tu jeszcze to pośnieżam. Pośnieżam sobie. Dobra. Dobra. O. I lecimy. Dobra. No a, nie, a jak nie uda mi się nagrać po prostu tamtych, tam drugiego odcinka na dzisiaj, to po prostu nie będzie, nie będzie tego odcinka, no. Ale, ale będzie chociaż jeden będzie. Będzie dobra.
Dobra, i tutaj jeszcze. Tam chyba mają już dojazd. Tu jeszcze im odśnieżę. Do tych maszyn to nie wiem, czy im odśnieżać, czy nie. Ale im odśnieżę już od razu tutaj. Jak jestem. Dobra, kurde, tu tak źle jak podjeżdżam. Dobra. Fajne dźwięki ma ten John Deere ogólnie. Dobra, i cyk. Dobra. No siedem minutek, no tutaj coś zrobiłem. Dobra, tyle tu chyba wystarczy. Jeszcze zrobię taki dojazd jakby do tego. No taki o. No jeszcze do tamtej hali. Właśnie muszę. No ale tu to chyba jakaś tam coś. Nie no, tutaj to nic nie mają. Ogólnie, a, a, te, a ogólnie tutaj mi mówili, że y, z y, tej hali chyba nie korzystają, bo to mają ogólnie chyba na, na wiosnę jakoś, bo tutaj będą coś tam w środku działali i nie korzystają z tej hali, nie wiem co mi mówili, ale w razie czego odśnieżę. Śnieżę, bo nie wiem czy z tej szopy, czy z tego, nie zrozumiałem do, do końca tam. Dobra. Tutaj tak. Dobra. I tu jeszcze. Oj. Dobra, pewnie będzie tu już się powinni dojechać. A tu do tego, do tych maszyn też, dobra, to, to ja już lecę ogólnie na bazę, zapalam światełka. Światełka i lecę na bazę. Lecę sobie na bazę. O, tutaj. Dobra, i lecimy na bazę sobie. Kurde, tutaj te krzaki by mogli powycinać. Jeżeli tak, to im dobrze tu odśnieżyłem. Lecimy. Ogólnie tutaj to dwa fajne gospodarstwo, ale nikt na razie nie dzwonił do tej naszej firmy właśnie. Właśnie, także nie wiem. No tu mało ogólnie, tu chyba nikt nie ma takiego pługa śnieżnego. Dobrze, oj, tutaj nie poodśnieżane. Dobra, nic nie jedzie.
Jedziemy tu na ulicę też sobie mogę sypnąć sobie sól. Dobra. Żeby ślisko nie było. Ale szybko ubywa ta sól. Tu też jakiś P G R, ale to już stary, tylko to już jest stary P G R i ogólnie tutaj na tym P G R-ze tu są pozostałe budynki i oni tutaj przyjmują zboże tylko i przyjmują to zboże i z tym zbożem ogólnie oni mają maszynę do paszy i robią, pa robią paszę i tutaj sprzedają tą paszę. Dobra, no bazy nie będę odśnieżał. Na razie sobie ogólnie od Zetora y, przyczepę, przyczepa się popsuła i wzięliśmy ją. W sumie no, mamy dziesięć minut. Tu sobie ciągniczka wezmę. Mm-hmm. Tu mamy ten samochód, o, ze spychem. Dobra. No może sobie schowam tego Zetora do, do garażu tutaj. Tam sobie go schowam. O, tu, o. Dobra. Oj, oj, dobra. Dobra, to już będziemy kończyć. Dobra, no to jeżeli wam się spodobało, to zostawcie lajka i suba z dzwonek, z dzwoneczkiem, słuchajcie. I ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Na razie, cześć.